Yo, siemanko, jestem Julix. W dzisiejszym odcinku będę pokazywać wam, y, jak się robi mapkę. Będę pokazywać wam y, moje mapki. No to pierwszy, od czego zaczynamy? No to pierwsze nauczę was jak ten. Y, tutaj mamy Roblox Studio. Klikamy go. Ładuje się. No, no i macie tutaj te mapki, nie? Bierzecie na przykład Flat Train. No i jesteście tutaj. No i, i jesteście, no. No i tutaj można latać. No, no i y, możemy postawić byle co, to, to, to. No patrzcie. Czekaj, kurde. O, motocykl. Czekaj chwilę. O, no i jesteśmy tu. No i możemy jechać sobie. Może jechać. O, jedziemy. I... Ale widzimy się zaraz. No dobra, jak jesteście już na tym... O kurde. Co ja kliknąłem? O, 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 to. No, jak, jak jesteście na tym, to możecie sobie tu wybierać. Ja już to mówiłem. Bo tutaj można sobie wybierać sobie byle co. No jak chcecie zapisać, znaczy jak chcecie, żeby to było, to klikacie Game Setting, Setting, no to no i jak to się nazywać? Na przykład tak, byle jak, to byle jak. Znaczy wy możecie pisać to, co ten chcecie. Create. No, sukces. No i później jeszcze raz klikacie. No i tutaj możecie dać byle co. Na przykład to. Co to jest? Nexa? Yy, pulpit, halo. Na przykład pobrane. Samochód. Możecie tak dać. No i możecie o to. Możecie dać tak. Ja byle co daję. Indeks. Co to jest indeks? A, dobra.
Dużo Julixów. No, no i może wystarczyć. No i klik-, klikamy public na tym. Kolejne. Yy, tutaj nic nie robię, po prostu. English, byle jakie. Ale nie ma tutaj polskiej. Tutaj create. Tutaj są jakieś te. Yy, jakieś coś. No tutaj na przykład dajemy pięćset. Yy, czekać. O, na przykład pięćset speeda. No i kolejne. No i save dajecie tutaj. No i dalej ładuje się, ładuje. Halo. O, no i widzicie. No i możecie to wyłączyć. Yy, tak, jest. Zapisz. No, no i jak jesteście tutaj, to ja włączę Robloxa. Jak już, jak już jesteśmy na Robloxie, tutaj gra kaktusek kropka p l, Szymek Artur, taki mój kolega, Ziom dwa Max, no, ale to nieważne. Klikacie profil. A, jestem w tym. No, no i tutaj są wszystkie te. Mam, mam speedrun. No zaraz wam pokażę te wszystkie mapki. Poczekajcie chwilę. No i to się może wam załadować. Może to się wam załadować. No to jak wam się już załaduje, to klikacie profil, no i tutaj jest wasza mapka. No, to, to by było na tyle z tego, ale jeszcze pokażę wam mm, moje mapki. Pierwsze to jest początkowe, rozumiecie? Latarka. A to nie, to każdy ma taką mapę, to ja przechodzę dalej. No, to jesteśmy. No i co to jest? Nie wiem, ale dołączam. Yy, do kolejnego przechodzimy. No i teraz yy, jakaś mapka, nie wiem, dołączamy. No dobra. Co to? O, a pamiętam to, robiłem to dzisiaj. No i tutaj jest Jeszcze jest jakieś jedno auto, yy, które jest połamane, ale możecie to wy-, wywalić. Tylko się czasami buguje, ale yy, da się to naprawić przecież. To jeszcze raz to rozpimy. Krzywe. Dobra, pierwsze przechodzimy do pierwszego autka. Taka furka. No to wchodzimy. O, rampa! Specjalnie zrobiłem tą rampę, żeby sobie jeździć. No to lecimy. Ała, kurde. No to kolejne auto. To już możemy zostawić. Tego przechodzimy na końcu tego, bo to jest jakieś... Czekaj, sprawdzę. Yy, to ja widzimy się zaraz, jak się uwolnię. Dobra, tych aut jest za dużo, tym nie jeździmy, ale możecie zobaczyć sobie, jak wejdziecie tutaj na mój profil, no i create. Tam. No, zaraz wam pokażę, jak wy możecie sprawdzić. O, jedziemy. Tutaj jest muzyczka, ale wam nie puszczę, bo prawa autorskie. Słyszeliście to? No dobra, to jest taki jeep. A tutaj samolot niedziałający, bo już to próbowałem. No, to kolejna gierka, speedrun. Tą gierkę zostawiłem na koniec. Okej, dołączamy, dołączamy. No, no jesteśmy na tej grze. Ja jestem tym, y, zrobiłem tą mapkę. No, no i się klika spację. Tutaj można sobie biegać. No i to jest moja mapa. Jeszcze sobie pobiegniemy. Alfard. Lecimy tu. Fajna mapka. Lecimy tu, tu. Ja miałem pięć tysięcy. Mam teraz ty... Jezu, co ja zrobiłem? No dobra, y, to możecie zostawić lajka, tylko nie wiem czemu, bo muszę podać e-mail. A ja nie mam. Kto to? A, fus. No dobra, to by było na tyle w tym film, filmiku. Pokazałem wam, jak się y, editor, ale jeszcze sprawdzimy, czy mamy.
Nie wiem, ja mam chyba za dużo tych gierek lub crate. No, jest tu. No i tutaj private. Znaczy publiczny. Czemu ja nie miałem publicznego? No, no i macie to, no i możecie grać. No, no i sobie jak kliknęliście publiczny, to tutaj macie, tylko mi coś nie działa. To by było na tyle w tym filmie. Jeszcze dobijemy do y, y, dziesięć minut. No, to ja w tym czasie sobie włączę mój kanał, subować, tu, tu, tu. Macie tyle czasu, ile ten, ile tutaj, y, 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 do dziesięć minut. trzy, dwa, jeden. Nara!